Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda, to jest Shadi. E, witam Was w sześćdziesiątym drugim dniu stu jedenastu dni podnoszenia wibracji. E, I dzisiaj, kochani, e, zacznę od mojego wrażenia, e, ponieważ wczoraj było dosyć dużo do przekazania i nie byłam w stanie Wam, e, po prostu, nie chciałam zabierać czasu, żeby Wam wszystko przekazać, bo i były informacje dotyczące czakry, e, i wczorajsza lekcja, e, dlatego też nie poruszałam tego tematu, ale krótko przed nagrywaniem, e, lekcji, e, robiłam sobie medytację z dnia sześćdziesiątego, otwierającą trzecie oko. E, I to, co zostało we mnie po tej medytacji, e, to poczucie, że gdzieś odezwało się przekonanie, nie jestem wystarczająco dobra. E, Ja to, ja bardzo długo pracowałam nad tym przekonaniem, e, i w swoim sposobie bycia, mm, w tym, jak ja odbieram dzisiaj świat, e, jak odbieram samą siebie, to wiem, że przepracowałam bardzo dużo w tym temacie. Natomiast myślę, że właśnie w odniesieniu do duchowości gdzieś odezwał się stary schemat. I myślę, że jest to schemat wynikający z katolickiego wychowania, z tego, że wmawia nam się grzech pierworodny, to, że już po urodzeniu w jakimś sensie jesteśmy grzeszni, a jednak trzecie oko jest otwarcie się, otwarciem się na siłę wyższą, tak? Na, na to połączenie z tą siłą wyższą. I być może właśnie przekonania, może nie tyle przekonania, ale schematy wynikające z religii odezwały się we mnie w jakimś sensie, bo nie potrafię tego przykleić do niczego innego. Wiecie, o co chodzi. W żadnej innej sferze swojego życia nie widzę tego, żebym czuła się niewystarczająco dobra. Natomiast tu poczu- miałam takie poczucie i poczułam się niepewnie. I było to wyczuwalne, ja sama to czułam, nagrywając dla Was ten filmik, że tkwi w tym nuta niepewności, dlatego że, tak jak Wam mówiłam, jest to dla mnie całkowicie dziewiczy temat. Ja w to wchodzę pierwszy raz, tak jak i jeżeli pierwszy raz robicie w ogóle takie, tego typu wyzwanie, no to tak samo jak i dla Was.
A już mów, szczególnie właśnie temat duchowości, który jest całkowitym otwarciem, zaufaniem i takim odpuszczeniem kontroli, ale też połączeniem na najwyższym poziomie z tą siłą wyższą, tak? Właśnie bez pośredników, bez udziału osób trzecich. No było dla mnie to bardzo ciekawe doświadczenie. Dzisiaj czuję się już pewnie, więc podejrzewam, że coś tam się wyczyściło w tym temacie. Natomiast interesujące było to, że się tego dowiedziałam. To tak w kwestii wstępu. Kochani, dzisiejszym tematem lekcji jest poczuj siłę życia. Siła życia biegnie w żyłach każdego z nas. Przepływa przez każdy nasz organ, który jest w naszym ciele. Ale ta siła życia również jest w ciałach zwierząt i wszystkich roślinach tej planety. Przepływa po prostu przez wszystko, co istnieje. Jest potężna, magiczna i rzeczywista. Jest takim naszym mostem łączącym z miłością, mądrością, aniołami, uzdrowieniem i wszechświatem. Bo nie wiem, czy jesteście świadomi, ale no właśnie, to jest ta prawda, w którą my nie wierzymy, ale nasze ciało ma w sobie moc samouzdrawiania. I kiedy zaczynamy wierzyć w tą moc, że nasze ciało może się samo uzdrowić, kiedy stosujemy właśnie siłę życiową podczas medytacji, intencji uzdrowienia jakiejś naszej choroby, to jesteśmy wyjść, w stanie wyjść z najcięższej choroby, takiej, którą lekarze twierdzą, że jest nieuleczalna, bądź z takich przypadłości, które no, dostają niektórzy ludzie wyrok, tak, że zostało im tyle i tyle życia. Natomiast kiedy otwierają się na medytację, na przepuszczanie tej energii, jeszcze ona dodatkowo w medytacji jest wzmocniona siłą intencji <clears throat> osób wokół nas, to dochodzi do uzdrowień i to uzdrowień, które są uważane za cuda przez lekarzy, ale tak naprawdę to jest po prostu przekroczenie tych naszych schematów i przekonań, że nie jesteśmy w stanie dojść do zdrowia. To jest tak samo jak epigenetyka obala mit, że choroby pochodzą z naszych genów. Że jeżeli mamy w genetyce zapisane choroby jakiegoś typu, to że na nie zachorujemy. Epigenetyka jako, jako y, dziedzina nauki udowadnia, że tak naprawdę ze względów genetycznych na dane choroby cierpi tylko trzy procent osób. Pozostałe to jest nasza wiara w to, że my zachorujemy. Zobaczcie, jaką, jaka wiara ma mo- dużą siłę i moc, tak? To tak dodatkowo chciałam Wam wspomnieć, ponieważ epigenetyka uważam, że jest fantastyczną nauką i świetnie, że się rozwija. To jest stosunkowo nowa dziedzina, bo bodajże ma około dwudziestu lat, ale niesamowicie rozwinęła to, że nasze choroby wynikają z środowiska, w którym przebywamy. I o środowisko to tu chodzi nie tylko, wiecie, o środowisko zewnętrzne, w sensie klimat, narażenie na dane czynniki, ale też środowiskiem jest to, w co my wierzymy. Także warto się nad tym zastanowić, kochani, w co wy wierzycie, bo jeżeli wierzycie w to, że możecie na coś zachorować, albo że będziecie chorzy, ponieważ w waszej rodzinie ileś tam osób chorowało na tą chorobę, to może się tak wydarzyć. Więc bardzo Was przed tym przestrzegam. Lepiej wierzcie w to, że będziecie zdrowi. Możecie sobie to afirmować. Nawet jeżeli jesteście chorzy, możecie sobie afirmować, że jestem w pełni zdrowia. Dlatego, że przestawiacie swoją podświadomość na tą wiarę i kodujecie to przekonanie. I w ten sposób dajecie sygnał swojemu organizmowi, że może się leczyć. Wracając do lekcji. Siła życia należy do nas. Zasługujemy na tą wiedzę. Tak naprawdę w tej chwili napędza na każdym kroku każdego z nas. I poczucie obecności tej siły jest naturalne. Natomiast na tym etapie naszej wędrówki duchowej będziemy potrzebowali wysilić naszą wyobraźnię, aby ją zauważyć. Natomiast pamiętajcie, że ona zawsze istnieje i każdy z nas mo- może włączyć się w rytm fal biegnących przez nasze ciało. I tutaj Kyle wspomina film Avatar. Jak to mówi, że jeśli nie oglądaliście, to koniecznie obejrzyjcie. W tym filmie ukazano subtelną siłę życia łączącą wszystkich mieszkańców, rośliny, zwierzęta i ziemię. Cała energia w tym filmie jest połączona w jedność zwaną Ainą. Ejwą, przepraszam.
I jak to Kyle stwierdza, ten obraz, który jest pokazany w tym filmie, a, a propos oglądałam ten film, uważam, że jest przepiękny pod względem i obrazów, i przesłania, które ma w sobie. Ten obraz, w jaki sposób jest pokazana ta Ewa, tak? Ta siła, ta, ta jedność, to połączenie, przypomina obraz, który jest dostrzegany przez jasnowidzów oraz poziom połączenia, który my możemy osiągnąć, kiedy zagłębiamy się w medytację. I w trakcie rozwoju Kyle'a świadomości siły życia pomogło kilka rzeczy. Przede wszystkim należy stać się świadomym swojego oddechu. Jak już Wam mówiłam, oddech jest niesamowitym narzędziem. W jodze oddech re- reprezentuje pranę, a prana to jest siła życia. Kiedy oddychamy świadomie, kiedy na przykład medytujemy, pracujemy z aniołami bądź ćwiczymy, niekoniecznie jogę. Ja na przykład ćwiczę qigong. To jest chińska technika pracy z energią, która mi bardziej odpowiada. I tutaj Kyle mówi, no i właśnie, w qigongu też się wykorzystuje właśnie pracę z oddechem, że oddechem przepycha się energię w ciele. Bardzo świetne ćwiczenia, które pomagają na wzmocnienie organów, na wzmocnienie przepływu krwi, na wzmocnienie naszych płuc, serca, ale też na lepsze samopoczucie, na rozluźnienie w ciele. Polecam Wam qigong, można znaleźć sobie filmiki na YouTubie i poćwiczyć. Kyle twierdzi, że kiedy wdycha powietrze, włącza jednocześnie w siebie otaczającą go pranę, czyli siłę życia. I kiedy ja ćwiczę qigong, to faktycznie czuję, jak właśnie kiedy stosuję wdech i wydech, czuję, jak ta energia przeze mnie przepływa. I tak samo jest w medytacji. Bardzo często w medytacji, kiedy potrzebuję uwolnienia z jakiegoś miejsca, bądź pracuję z na przykład z jakąś medytacją uzdrawiającą i skupiam się na miejscu, które mnie boli, to wysyłam do tego miejsca oddech, żeby go zasilić. Ja nigdy tego nie nazywałam praną, ale wyobrażam sobie to wtedy, że złote światło płynie do tego miejsca. I po kilku takich głębokich wydechach zaczynam odczuwać ulgę w tym miejscu.
Kyle wyobraża sobie również też siłę życia przetaczającą się przez wszystkich, których napotka na swojej drodze. I tak <laughs> samo tutaj, ponieważ też ma kota, zadaję sobie pytanie, kiedy... Przeczytam Wam ten fragment, bo jest dość zabawny. Zadaję sobie pytanie, kiedy gapię się na, na swojego kota. Na przykład, gdyby w tej chwili dało zobaczyć się szy- siłę życia Ralfa, jak by wyglądała? Następnie wizualizuję sobie ją przed oczami, by rozwinąć moją świadomość. Kyle wierzy, że prawidłowo użyta wyobraźnia może stanowić wrota do rozwoju duchowej świadomości. I ta lekcja ma na celu uświadomić nam istnienie siły życia, tej niesamowitej energii, która płynie w każdym z nas, w każdym zwierzęciu i w każdej roślinie. Ta energia przepływa dosłownie przez wszystko, przez całą planetę. I dzisiejsze zadanie będzie ciekawe. Ja jestem go niesamowicie ciekawa i nawet jutro postanowiłam się wybrać na długi spacer, żeby poczuć też to w odniesieniu do roślin, które się budzą, tak, bo się zrobiło cieplutko, choć trochę za wcześnie, ale się zrobiło. Ale jestem bardzo ciekawa, jak ja to odczuję. Dzisiejszym zadaniem będzie uznać, że wszystko, co dziś zobaczymy, zawiera w sobie siłę życia. Jeżeli trudno Wam będzie to sobie wyobrazić, to nie przejmujcie się, ponieważ z pewnością będziecie potrafili to odczuć. W imieniu każdej osoby, każdej rośliny i każdego zwierzęcia, które dziś napotka, napotkacie, będziecie mieli do wypowiedzenia w myślach następ- pewne słowa. I ja to oczywiście wstawię Wam w opisie pod filmem. Chodzi o to, że im bardziej to zatwierdzimy, tym mocniej połączymy się z tym naturalnym zjawiskiem nieustannie nas otaczającym. Połączymy się też ze świadomością tego, że ta siła życiowa istnieje, ale też z tym, że mamy możliwość kierować ją w różnych kierunkach. Tak jak ja właśnie poprzez oddech kieruję pranę, tą siłę życiową, do organu, który w danym momencie czuje, że potrzebuje dodatkowego wsparcia, tak? Bądź do swojego serca, kiedy potrzebuje uwolnić jakąś emocję. Kochani, mam nadzieję, że to zadanie będzie dla Was ciekawe. Zadanie będzie jak zwykle w opisie pod filmem razem z wibracją. Życzę Wam cudownego dnia. Pozdrawiam, Magda.